Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowa Środa. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować tablicę rejestracyjną z misji. No właśnie, o jaką misję chodzi? Tablica, która tutaj widnieje, napis, który na niej jest, oznacza, że pochodzi ona z misji ONZ w Haiti i wydawana była w latach 93-96. Tablice miały różny, że tak powiem, wygląd, bo jedne wyglądały tak jak ta, którą ja mam i tutaj Wam prezentuję, ale były też takie tablice troszeczkę szersze i one były bez obramówki dookoła. Tablice te misyjne są o tyle fajne, że tak naprawdę rzadko się zdarza, żeby były dwie jakieś tam podobne. Sam na przykład mam tablicę z misji w Kambodży, gdzie Polacy brali udział, ale może o tym w przyszłości, a może nawet o tym zrobimy przyszły odcinek. O, bo to jest bardzo fajna historia, się wiąże z tamtą tablicą, ale nie będziemy wyprzedzać faktów. Tablica, którą tutaj widzicie, mamy już ją kilka lat w zbiorze. No, my zbieramy, jak wiecie, nie tylko zwykłe tablice same, ale też takie tablice różne misyjne, czy nawet tablice, które nie są do końca tablicami rejestracyjnymi, też coś takiego zbieramy w ramach po prostu nawet materiału porównawczego, jeżeli chodzi o wytłoczenie. Tutaj miałem kilka pytań, czy zrobię może jakiś filmik o tablicach rowerowych. W przyszłości coś zrobimy. Tutaj teraz tak sobie pomyślałem, że fajnie by było może jeszcze tą drugą tablicę pokazać, także ją zaprezentujemy. Naprawdę tablica z fajną historią. Mamy w sumie dwie, są dwie różne. I zobaczymy, może nawet dwie bym wam pokazał. Ale naprawdę historia jest niesamowita. Kiedyś chyba nawet była na Facebooku opisywana, ale nie pamiętam tego dokładnie. Pamiętajcie, że tutaj na naszej stronie internetowej możecie być na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe eksponaty w kolekcji naszego muzeum, a w ostatnich tutaj dwóch tygodniach naprawdę sporo rzeczy nam doszło. No i jak nie obserwujecie nas jeszcze na Facebooku, na Instagramie, to was do tego serdecznie zapraszam. Także w sumie mamy na dwa filmy do przodu, że tak powiem, już jest zapowiedziane, co będzie, ale jeżeli byście chcieli coś takiego innego, specjalnego, to dajcie znać w komentarzu, a ja postaram się dla was taki właśnie filmik nakręcić. Pozdrawiam was serdecznie.